Matko święta, jak ja wyglądam. W końcu po pierwszy raz od co lockdownu, czyli od marca, otworzyli sklepy handlowe, więc możemy z Amelie iść, kupić sobie nowe ciuchy. Amelie!
Yes?
What are you doing?
I'm putting some makeup on.
I don't think that can help you.
Oh.
<laughs>
Stop!
Yeah. Zobaczcie. To są moje buty ostatnie, które zostały podarte. Tak się żyje za granicą. Jak menel. Na nic nie starcza. Kurde. Przez to, że zamknęli sklepy, mam tylko jedne buty. Od takiego długiego czasu. Dopóki siedziałem w domu i nie pracowałem, to mi to nie przeszkadzało, ale jak się pracuje i trzeba jakoś wyglądać, no to to już się staje trochę problematyczne. Chodzą słuchy, że nie można przymierzać rzeczy w sklepach. Trzeba będzie to zweryfikować. Bo jeśli nie można, no to trochę nie bez sensu. Szczególnie z butami. Amelie! Are you ready?
Yes! And you?
So let's go!
And you, I think you are ready as well. Yeah, where are your shoes?
That's only one I have.
Okay.
Let's go.
<laughs>
Where are your shoes?
Stop!
Where are your shoes?
Stop!
Where are they?
Oh! <laughs>
<laughs> Let's go.
Yes, I need to take some bags now, maybe for shopping.
Everyone is looking now. How, yeah? We are all waiting for you. No worries. No worries.
No, not you. You're not ready.
People on YouTube can wait. No problem.
Do you think you will go with your t-shirt, yeah?
Yes.
With that weather outside?
No shoes, yes. <laughs>
<laughs> I'm taking some bags. Do you have a problem with that?
No, don't rush. No problem.
You don't take one?
A może. Oh, now it's much better.
Ready to go.
Wait, wait, wait.
<laughs> Stop!
Wait, put it on the top.
I know what you want to do.
<laughs> Nigdy, znaczy nigdy, podczas całego lockdownu ani razu nie musiałem nosić maski. To jest w zasadzie pierwszy raz, jak ją zakładam. Bo nie wiem, czy trzeba nosić w supermarketach, czy nie trzeba. Teraz się dowiemy. Tak, Amelie?
Tak.
Matko kochana, właśnie dotarliśmy do tego centrum handlowego. Jeszcze nigdy nie widziałem tyle samochodów w jednym miejscu. Każde miejsce parkingowe jest zajęte. Dosłownie. Ja miałem taką fartę, że akurat ktoś wyjechał. Ale zobaczcie, centrum jest masywne. Oby nie było za dużego czekania w kolejkach. Gdzie Amelie? Amelie! <laughs> Wiele miejsc jeszcze zamknięte. Yo Sushi, na przykład dobra japońska restauracja. Jak się domyślicie, z sushi, tak?
It looks huge, it's so nice.
But are you talking about shopping center or? <laughs> Ulala. Matko, czuję się, jakbym był na wakacjach. Nie?
It's the paradise.
It's so weird, like holiday.
Yeah. Yeah, because you don't know this place.
Like first time I see. Yeah, but I first time since lockdown I see something like that.
Yeah.
No, powiem, że robi to wrażenie wszystko.
Super dry, massive.
O, coś chce się oświadczać. Ej, spoko jest to centrum handlowe, powiem. You like it?
Busy, busy.
Ulala. A, muszę iść do Deichmanna chyba. Albo do jakiegoś innego sklepu z butami. Najbardziej irytującą rzeczą teraz jest to, co rozumiem, bo jest wirus i w ogóle, ale że do każdego sklepu jest kolejka i to jest kurde wkurzające. Nie? <laughs> Trzeba stać do każdego sklepu. Na szczęście potrzebuję głównie butów i nic więcej. No, ale Amelie chce się przejść po prawie po wszystkich sklepach. Będzie trzeba czekać na wejście. O. Proszę bardzo. Ech. Jednak do Deichmanna nie było kolejki. Ale zajebiste buty znalazłem. Co myślicie? Te, co? Będą dwa lajki pod filmem i kupuję te buty. W skarpetkach będę chodził. Zajebiste są. Najlepsza antykoncepcja dla faceta. Dobra, jednak zdecydowałem się wziąć takie coś. Wiem, nie oceniajcie. Wygląda jak dla jakiegoś dzieciaka. Ale nie ma to zbyt dużego wyboru. No buty dla mnie. I ten. Więc nie ma co wybrzydzać. Święta, święta. Właśnie weszliśmy do H&M-u. Amelie jest pod wrażeniem, bo są przeceny z 19 funtów na 6 funtów.
£6. 8.
A tutaj na 8. Tutaj widzę jakieś w ogóle szalone rzeczy też. Z dziewiątki na dwójkę.
I have this one.
A? And how much they are?
<laughs>
O, no proszę. Więc jest tanioszka. Tak?
La la.
Dobre przeceny. Właśnie dotarliśmy do męskiej sekcji i zobaczyłem, że naprawdę przeceny są niesamowite. Na przykład na taki płaszczyk. O, proszę zobaczyć. O, 7 dych jest 20. Tutaj jakieś kurtki NASA czy coś. Kurde, gdzie to było? Gdzie jest to NASA? O, jest NASA. Też było za 3 dychy, jest za 20. Nie? Tak, Amelie?
But we cannot try the clothes.
A, no właśnie. Przebieralnie są zamknięte, nie można przymierzyć ciuchów. Ale jest coś takiego, że ma się 20 dni na oddanie każdego ciuchu bez podania przyczyny. Po prostu tak jakby przymierzacie sobie w domu i jak nie pasuje, no to musicie zwrócić, nie? No. Więc są duże promocje, więc polecam. Polecam teraz iść, jeśli chcecie coś kupić. Po 4 miesiącach przyszliśmy do Funciaka, którego dobrze znacie, który trochę zapomniał, że nazywa się Funciak, a nie Trzy Funciak.
I coraz częściej można zobaczyć właśnie wyższe ceny, co mnie nieco irytuje. Skoro coś się nazywa funtem, no macie 1,50, 3, 4, czasem się trafia 5. No to przepraszam bardzo, to funt czy ile? Za każdym razem rozwala mnie to. Niby filmy na Blu-ray, coś specjalnego, a to tylko 2 funciki nówki kosztują. Płyty CD funta. Jakieś filmy na DVD funta. Tak dalej. Książki, funcik, jakieś kolorowanki i takie pierdoły, które dzieci zawsze chcą, kosztują funty. Ja wiem, że jak dla mojej chrześnicy kupuję coś, to nie jest takie tanie w Polsce. Poszliśmy do Morrisona właśnie. Już mam dość. Nienawidzę zakupów. Nienawidzę. Nie wiem, jak was obchodzą ceny, to macie ceny. Nie wiem, co wam więcej pokazywać. Tam można kupić. Zaraz wam pokażę. Można kupić sobie, o, widzicie, całą zgrzewę Iron Brew, czyli wody z cukrem za 7 funtów. I tylko 7 funtów kosztuje próchnica na zębach i otyłość, tak?
A tak?
Amelie.
A miam miam.
Oh! Look on this salmon. Hey, it's only 10 pounds. You can even take a head. Head for you.
Miam miam. Am miam miam.
No, teraz trzeba wybrać winko na jutro. <laughs> No, ceny są nawet spoko. Jeszcze jest zakurzone. To może znaczyć dwie rzeczy. Albo jest dobry rocznik, albo nikt tego nie chce. Uff, dotarliśmy. Ja nienawidzę robić zakupów. Kurde. How many?
Oj, oj, oj. Too much. And look.
Too much. A?
Mm.
How much they pay you for that? For this commercial? How much they pay you?
<laughs> Oh, it's not commercial.
Yeah, Amelie always buy everything sweet, yeah?
And this?
Ulala. Ulala. Okej, dobra, dość tego. Taki film w sumie o niczym. O wszystkim i o niczym, ale no kurde, jeszcze nie mam o czym nagrywać. Jeszcze się wszystko normalnie nie otworzyło, nic nie wróciło do normy. Nie można za bardzo pojechać do żadnego turystycznego miejsca, żeby wam fajnie nagrać, bo restauracje są jeszcze prawie pozamykane wszystkie. Więc no ale nadejdzie ten dzień. Nadejdzie dzień, w którym wszystko się nagra. Pamiętajcie, fajne promocje są. Jak chcecie coś kupić teraz, to jest to dobry moment, bo sporo, sporo wyprzedaży. Pewnie w Polsce też, jak się domyślam. No, to dzięki, że byliście ze mną. Jest trochę burdello bumbu. Fajne kwiaty, nie sztuczne, prawdziwe. No, to na razie. Do następnej niedzieli, tak myślę. Chyba że może wcześniej coś nagram. Pa!